Może wiele, wiele osób z Was e, w tym momencie mnie znielubi, e, jak się przyznam, ponieważ e, mieszkam w Warszawie, e, jestem warszawiakiem, kocham to miasto, e, kocham ten styl życia, e, ale nie o tym chciałem mówić. E, Jakiś czas temu e, miałem pomysł na stworzenie strony internetowej, e, czyli pomysł na, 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 na Twoje miasto, e, na której e, chciałem skupiać opinie, e, różne pomysły na zagospodarowanie przestrzeni miejskiej, która niestety u nas w Polsce jest w pewien sposób strasznie niewykorzystana. Najlepszym przykładem, tak jak ja obserwuję, jest chociażby Wisła w Warszawie i też nie tylko w Warszawie. W ogóle zagospodarowanie rze- rzeki w tak dużym mieście. W tym momencie nad, nad Wisłą są tylko jakieś dzikie drzewa, jest po prostu totalnie niewyregulowany cały, cały bieg Wisły. Zauważyłem, że u nas w stolicy wydarzyło się parę takich fajnych spraw, które powinny być bodajże powielane. Chociażby jak postawienie tych różowych plastikowych jelonków pod, pod buwem, czy na przykład plastikowe kamienie na polach mokotowskich. To są po prostu rzeczy, które, dzięki którym praktycznie miasto żyje. Miasto zaczyna funkcjonować pewnym jakby... Miasto jest, w ogóle miasto jest pewną taką formą niepowtarzalną. I tak naprawdę wbrew pozorom mamy straszny wpływ na to, gdzie żyjemy, na to, w jakim, jak wygląda nasze miasto, praktycznie na tak zwaną przestrzeń miejską. Każdy z nas może zrobić chociażby taką małą rzecz dla, dla własnego podwórka, dla własnego otoczenia. Na Allegro dzikie wino kosztuje złoty siedemdziesiąt za sadzonkę. Wystarczy kupić taką sadzonkę, wystarczy ją posadzić koło śmietnika e, i niech da ci parę, parę lat, żeby ona się, nie wiem, rozprzestrzeniła. Za, za parę, góra pięć lat, śmietnik będzie wyglądał po prostu jak fajne miejsce, ponieważ będzie cały obrośnięty bluszczem, e, czyli dzikim winem. To wszystko po to, żeby tak naprawdę spacer po ulicy e, mógł być pewnym rodzajem, nie wiem, przeżycia, jakby doświadczenia, żeby był fascynujący, kolorowy, a nie po prostu chodzenie po brudnym, szarym, nudnym betonie.